Dzień dobry, Kryptopolska, witam wszystkich serdecznie. Kryptowaluty bez społeczności są niczym. To jest hasło naszego eventu, który odbędzie się już 17 lutego w Warszawie w Centrum Konferencyjnym Polin. Jest to wydarzenie robione przez społeczność, dla społeczności, nad którym przez ostatnie miesiące pracowała cała armia ludzi, ponad 30 osób jest zaangażowane, żebyśmy dowieźli nowe, fantastyczne wydarzenie na naprawdę wysokim poziomie. Dzisiaj rusza nasza strona internetowa, na której znajdziecie pierwsze ważne informacje na temat naszej konferencji. Mamy ogłoszonych już pierwszych partnerów, pierwszych partnerów medialnych, pierwszych prelegentów. Możecie już oczywiście na te wydarzenie nabywać też bilety. Wydaje mi się, że cena też jest odpowiednia i sam bilet zawiera kilka fajnych bonusów. Nie dało zrobić się tego taniej. Tak jak mówię, event jest robiony edukacyjnie i gdzieś tam te wszystkie koszta muszą być bardzo mocno zbalansowane. Ma to być nowe, ciekawe wydarzenie, które na stałe wpisze się w polską mapę eventów. Ma to być wydarzenie robione przez społeczność na naszych zasadach, gdzie będzie dużo ciekawych rzeczy, których nie ma na normalnych konferencjach, które odbywają się w Polsce. Jestem pewien, że dowieziemy wydarzenie, które będzie niesamowite, będzie inne, będzie zostawi tak naprawdę gdzieś tam w waszych głowach nie tylko wiedzę i edukację, ale również będzie dużo tych elementów związanych właśnie z dobrą zabawą, bo fajny event to jest event, który gdzieś tam możemy zapamiętać i nie tylko się uczyć, ale również dobrze na nim się bawić. W kolejnych dniach będziemy ogłaszać kolejnych prelegentów, będziemy ogłaszać kolejne projekty, które wspierają nasz event. Do naszej dyspozycji niesamowite audytorium na ponad 470 osób. Będzie oczywiście Web3 Gaming, a więc sala gamingowa. Tam oczywiście kilka bardzo fajnych projektów i między innymi wielka światowa premiera Star Heroes, więc myślę, że będzie niesamowicie. Zapraszam wszystkich na stronę internetową, zapraszam do polajkowania profilu Crypto Community Conference na Xie. Tam również będziemy wrzucać aktualizacje. Zapraszam wszystkich po bilety. Oczywiście też mamy odpowiednie kody rabatowe, także myślę, że warto z nich korzystać. Liczę również na wsparcie polskiej sceny krypto. Jeżeli jesteś influencerem, jeżeli prowadzisz jakieś social media, zapraszam do kontaktu. Zróbmy coś fajnego. Mamy jeszcze sloty na debaty, mamy sloty na przedstawianie ekosystemów, mamy sloty na spotkanie z waszą społecznością, więc myślę, że będzie niesamowicie. United We Stand, Kryptopolska bez podziałów. Zapraszam wszystkich serdecznie. Crypto Community Conference 17 lutego, Centrum Konferencyjne Polin, Warszawa.